Dzisiaj na odcinku, patrzcie, to jest mój samochód. To jest mój nowy samochód. I śmieję się z niego, ale taki na mnie było stać, bo ja nie chciałem innego sobie. No widać mam dużo, ale chciałem taki. Szkoda, szkoda więcej wydawać. Widzowie, dzisiaj pojedziemy. To taki króciutki film dzisiaj będzie. Mogę tak wam powiedzieć. Pojedziemy na stację zatankować. Raz takie auto miałem, które nie mogłem zatankować. Czy mogę zatankować? Zobaczymy. Zdjęcie sobie zrobiłem tu. Dobra. Widzowie, nalejemy paliwa. Tu tyle. Za co? Mówię, nie da się tankować. Co tak piszczy? Widzowie, musimy wymienić samochód, bo ten to on nie ma wstecznego. Nie, ten nie ma trybu sportowego po prostu. To jest trochę wolny. To jest wolno. I widzowie, on taki jest fajny. Zostawiam jego papa. Cyk, pyk, cyk, pyk. I nie ma. Widzowie, nie ma. Idziemy po samochód nowy, bo ten jeździłem przed chwilą, to on wszystko paliwo idzie. Szkoda mi trochę to auto, bo nie wiem, jak paliwo się kończy, bo ja już szybko jedę na stację benzynową. Bierzemy ten za 1000 zł. 1000. To mi się podoba, to jest mój samochód, który no, mój kolega dał ostatnio taki samochód.
I on też jest dobry. Bo ja gram w Robloxa właśnie. No to on mi taki przekazał. Piękny. Nawet zamknę. A jaki ma alarm głośny. Szybko otworzy. O, jak otworzy, to od razu się wyciszy. No i to jest najlepsze auto. To jest najlepsze. OC. To jest moje ulubione auto. I pojedziemy tym samochodem. Właśnie pojedziemy do galerii i tam skończę film, bo mam kilka do zrobienia. I trochę będzie, tak trochę mi potrwa. Ale jak chcecie, widzowie, to mogę nawet zrobić dłuższy film. Poświęcam się. Dobra, pojedziemy na parking. A zobaczymy, gdzie ja jadę, bo ja nawet nie, ja to gram już chyba jakiś piąty raz. A ja całego świata nie patrzyłem. Ale patrzymy gdzie. O, jest! Weźmiemy o tu już na parking. Ostatnio wam przekazuję. To widzowie, papa.